Warto więc skupiać się na tym, co już się temu rządowi mimo wszystko udało, prawda? No i warto się skupić na tym, co jeszcze udać się może. I tak oto minął rok. Rok od przełomowej, wydawałoby się, daty 15 października. Wciąż, gdyby to wybory miały się odbyć 15 października, ale roku 2024, koalicja dalej dzierżyłaby władzę.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Rok od wyborów, wyborów, które miały tak wiele zmienić. Czy faktycznie tak się stało? Czy też nieco tempo, z jakim koalicja 15 października reformuje kraj, ma odpowiedni timing? Cóż, właśnie ukazały się badania zrobione przez Ibris dla wydarzeń Polsatu, z których jasno wynika jedno. Ten barometr wyborczy, bo tak można to określić, całkowicie, idealnie niemalże wpasowuje się w barometr wyborczy prezentowany przez państwa. Tak jest, przez setki tysięcy naszych widzów, którzy mozolnie podpisy pod postami czynią, pod filmami wpisują, mówią podczas spotkań na żywo z państwem, które też przecież odbywamy. To wszystko ma swoje odzwierciedlenie, jedno w drugim, drugie w pierwszym, a więc można uznać, że te oto badania są całkowicie wiarygodne. No, na początek dobra wiadomość, a dobra wiadomość jest taka, że jeszcze rząd według tych badań nie dostał aż takiej zadyszki, jak można by się było tego spodziewać, bo wciąż, gdyby to wybory miały się odbyć 15 października, ale roku 2024, koalicja dalej dzierżyłaby władzę, ponieważ sama Platforma idzie co prawda łeb w łeb, tam jest różnica około procenta między PO a PiS-em, ale cała koalicja to już jest 47% przeciwko 41%, bo tyloma głosami, tyloma procentami głosów może pochwalić się cała prawa strona sceny politycznej, czyli pisuary, czyli konfokacapy, wszystkie te ugrupowania, te mniej lub bardziej kanapowe, zebrawszy do kupy, to by im dało 41, no a koalicji w obecnym kształcie 47, tak więc można spokojnie patrzeć w przyszłość, spokojnie pod tym względem, że no, to nie jest jeszcze żółta kartka. Może to nie jest już biel B1, taka jak na zębach u celebrytów, Ale do żółci jeszcze daleko brakuje. Na razie żółć wylewa z siebie patoprawicę, dla której to jest jedyny sposób na ofertę polityczną jak dotąd. No i niestety, bo trzeba też powiedzieć o pewnych niestety, no te głosy naprawdę mają wzięcie, bo co by nie mówić, proszę Państwa, to jednak 30%, czy też no prawie co trzeci wyborca, tak, w Polsce, jak Państwo popatrzą sobie w sklepie, w centrum handlowym, na ulicy i pomyślą, że co trzeci człowiek, jak Państwo tak policzą sobie jednego, drugiego, piątego, ósmego, to głosuje na Prawo i Sprawiedliwość, to wciąż się zastanawiamy, czy ci ludzie mają jakieś siano we łbie, prawda? To jest nieodłączna refleksja, refleksja, która też towarzyszy Państwu. I w związku z tą refleksją, która Państwu towarzyszy, ja mam pewną propozycję. Nie tyle dla Państwa, co dla gabinetu Donalda Tuska, który w ostatnich tygodniach zabrał się za taką polityczną robotę, która ma na celu przeciągnięcie tych 2, 3, 5% na swoją stronę. A więc ja się pytam, drodzy Państwo, czy to ma sens? Państwo również uważają często, że to nie ma sensu, że olać ich, zapomnieć, są, to są, niech sobie będą, to jest pancerny elektorat, wiele z tym nie zrobimy. No, rząd i jego spin doktorzy, jego PR-owcy uznają inaczej, w związku z czym bardzo często słychać te głosy właśnie takie, jak pojawiają się chociażby teraz, wtorek, a więc po tej konwencji PO weekendowej, sobotniej. Dzisiaj rząd faktycznie zgodnie z zapowiedzią premiera Tuska brał pod uwagę cały ten pakiet szeroko pojęty migracyjny, tak go nazwijmy. Brał go, gdy już rozpętała się pewnego rodzaju burza związana z tym, że jeżeli tak jeden do jednego by zastosować to rozwiązanie, no to mogą być problemy, jeśli chodzi o postrzeganie przez Komisję Europejską czy przez inne organizacje, które stoją na straży praw człowieka. Wiadomo, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Polska jest w wyjątkowym położeniu, ponieważ to my tworzymy wschodnią granicę Unii Europejskiej i tworzymy ją w najbardziej, no, chciałoby się powiedzieć, niesprzyjający okolicznościom sposób, tak? No bo nie zmienimy linii granicznej z Białorusią, nie zmienimy swojej granicy z obwodem kaliningradzkim i tak dalej, i tak dalej. Na to trzeba być przygotowanym. No i wszystko to w mniejszym lub większym stopniu się codziennie, a raczej co noc nie działa, bo bardzo często to jest po kilkanaście, po kilkadziesiąt osób dziennie, które usiłują wciąż białorusko-polską granicę przekroczyć. Trwa wojna hybrydowa.
Ale zostając przy tym jeszcze na chwilę, chciałbym tylko Państwu wyjaśnić jedno, że sprawa bezpieczeństwa polskich granic i tej wojny hybrydowej będzie istniała niezależnie od tego, która ekipa byłaby akurat przy władzy. Jedna rozprawiałaby się z tym tematem ostrzej, inna bardziej łagodnie, ale problem i tak, i tak by pozostał. Zasadnicze pytanie brzmi, jak to zrobić tak, aby być zgodnie ze swoim sumieniem, z prawami człowieka, z takim poczuciem humanitaryzmu, którego w Polsce przecież nie brakowało, gdy wybuchła wojna, gdy Rosja napadła na Ukrainę, rozpoczęła się pełnoskalowa inwazja. Więc ja bym ten temat w ogóle zostawił. On jest teraz na topie i PO i PiS będą się przerzucać, kto zrobi lepiej, kto zrobiłby lepiej, jakie rozwiązania i tak dalej, a wszystko to po to, żeby właśnie to przeciąganie liny między tymi 47 a 41% uskuteczniać kto kogo. Czy to ma sens, drodzy Państwo? No nie, to zupełnie nie ma sensu, bo jedyne, co z tego wynika, to rośnie <laughs> Konfederacji, tak. No i taki jest tego efekt, że gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. W tym przypadku jest to ugrupowanie, które jest w koalicji z faszystowską Alternative für Deutschland w Parlamencie Europejskim. No, tu popularnie zwaną konfą kacapami, czyli te wszystkie brauny, bosaki, te patusiary z blokowisk typu Zajączkowska i tak dalej, i tak dalej. Zostawmy to. Drodzy Państwo, frekwencja byłaby duża, bo znowu grubo ponad 63% ludzi ruszyłoby do urny, żeby dokonać wyborów. Dużo, jak na polskie realia, dużo. Nie jesteśmy taką Skandynawią, gdzie tam jest między 75 a 90% frekwencji, gdzie w wielu krajach udział w wyborach jest wręcz obowiązkowy. Takich wyników nigdy nie osiągniemy. Chociaż nad tym warto się zastanowić, bo gdyby, drodzy Państwo, udało się zaktywizować wszystkich tych, którzy mają porówno głęboko tam pod siedzeniem chodzenie na wybory, bo uznają, że ich głos nie jest skuteczny, nie jest ważny, niczemu się nie przysłuży, to gdyby ruszyć tylko tę część elektoratu, no bo to też jest elektorat, tylko że nie też głosujący pozostaniem w niedzielę wyborczą w domu. Więc ja na miejscu Platformy Obywatelskiej, premiera Tuska, gabinetu, PR-owców, spin doktorów, doradców wszelkiej maści i szczebla, nie zważając na wszystko, Ja bym postawił na te około 40% elektoratu ludzi pełnoletnich, którzy mogą wyjść, wrzucić kartę do urny i sprawić, że na przykład będzie większość konstytucyjna w nowym parlamencie, dajmy na to za 3 lata, prawda? To udałoby się zrobić, bo to się udało. To się udało zrobić w tak nędznym mentalnie kraju, prawie tak nędznym jak Polska, czyli w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, w USA. Wiemy, że jest to kraj, podobnie jak Polska, rządzony przez Biblię i jej wyznawców. Kraj purytański, kraj cywilizacyjnie mimo wszystko stojący dużo niżej w hierarchii, ze względu na to, że tam po dziś dzień wykonuje się chociażby wyroki śmierci, a my tu w Europie jako ludzie cywilizowani umówiliśmy się, że bandyterki w wydaniu państwowym i mordowania ludzi nie będziemy się dopuszczać. Więc skoro udało się to niestety Donaldowi Trumpowi, tak? Otóż to przecież ta pomarańczowa małpa z brzytwą sięgnęła po prezydenturę. W jaki sposób? Otóż namówiła do udziału w wyborach po raz pierwszy w swoim życiu tak zwanych redneków. Tych, którzy czuli się całkowicie wykluczeni, którzy uważali, że jakiekolwiek zmiany polityczne nic nie polepszą w ich osobistym życiu na co dzień. Jemu się to udało. Jemu się to udało. Nacjonalistyczny, prawicowy oszołom, który jest za polityką izolacjonizmu, tak jak w czasach, gdy rodziła się Trzecia Rzesza i później, on sięgnął jednak mimo wszystko po władzę. Udało mu się. Czy zatem Platformie Obywatelskiej nie udałoby się sięgnąć właśnie po tych, którzy jeszcze nie wiedzą, na kogo oddaliby swój głos, albo na tych, którzy stwierdzają, że to ich nie dotyczy, byleby tam od 10 do 10, czy od 1 do 1 wystarczało. Oni się w politykę nie mieszają, oni się na tym nie znają, oni nic nie chcą, poza tym, żeby skasować po 800 plus od dziecka, poza tym, żeby ich z roboty nie wyrzucili, poza tym, żeby wystarczyło na jako takie święta i raz do roku na wyjazd, na wakacje. Więcej od życia nie oczekują, bo myślą po tych 35 latach teoretycznie nowej Polski, że pewne sprawy ich ominęły, oni są gdzieś na marginesie, robią swoje, żyją po swojemu, a reszta ich naprawdę nie obchodzi, czyli klasycznie po polsku moja chata z kraja. Tak nie musi być, drodzy Państwo. Należy więc nie tyle zaostrzać kurs polityki, na przykład w takich tematach najbardziej biorących, najbardziej żrących u opinii publicznej, jak kwestie migracyjne, ale znaleźć coraz to nowe rozwiązania, które będą ofertą w końcu po raz pierwszy w życiu lwiej części elektoratu, paru milionów ludzi, którzy mogliby zdecydować o tym, że na przykład no, taka Platforma Obywatelska mogłaby rządzić samodzielnie. Takie rzeczy są możliwe, ale nie mogą ograniczać się do tego, że będziemy się przepychać, kto komu z pasty do zębów z tubki wciśnie trochę więcej pasty do oka, żeby go piekło, żeby na chwilę stracił poczucie równowagi, a wtedy my to wykorzystamy. Nie. Politykę w Polsce powinno się jednak tworzyć długofalowo i nie warto robić tego od kadencji do kadencji. Ktoś musi w końcu z tym zerwać. To, o co państwo mają przy okazji największe pretensje, nawet Donald Tusk też to odczytuje państwa głosy w ten czy inny sposób. To stąd wziął się jego tweet w tę rocznicę, że jeszcze trochę musicie ze mną wytrzymać. To było oczywiście takie humorystyczne, że państwo oczekują dużo, dużo więcej. Państwo, idąc tak gremialnie, wykazując się tak dużą frekwencją na wybory, spodziewali się, że po prostu jak TGV, jak Pendolino, wszystko to ruszy z tak wielkim impetem i ten proces zmian w Polsce będzie wyglądał wręcz rewolucyjnie. Tymczasem tak nie wygląda, no bo wyglądać jednak nie może. Po pierwsze, te 8 lat rządów na tyle zniszczyły poszczególne instytucje państwa, instytucje zaufania publicznego. Tam trwają wewnętrzne wojenki, tam ludzie chodzą po korytarzach patrząc na siebie wilkiem. To wszystko nie sprzyja szybkim zmianom, nie sprzyja rozliczeniom, nie sprzyja temu, żeby kolejnych delikwentów w kajdankach doprowadzać przed oblicze wymiaru sprawiedliwości, czego państwo by najczęściej oczekiwali. Nie, tak to się po prostu nie dzieje i się nie zadzieje. Warto więc skupiać się na tym, co już się temu rządowi mimo wszystko udało, prawda? No i warto się skupić na tym, co jeszcze udać się może. A rozwleczę się w czasie, też z tego tytułu, że są przecież tarcia wewnątrz koalicji i każdy widzi tak jak składkę zdrowotną rozwiązanie tego problemu w nieco inny sposób. To, że premier napisał tak, a nie inaczej, to, że ja ostatnimi czasy rozmawiając z Adamem a propos tego, co się dzieje, tego bajzlu w sądach, powiedziałem mu, że tak naprawdę to ja nie widzę rozwiązania.
A przynajmniej szybkiego rozwiązania, ponieważ do weryfikacji w jakikolwiek sposób nie miałaby ona wyglądać, to żeby doszło do takiej weryfikacji, żeby oczyścić prokuraturę, żeby oczyścić sądy, żeby oczyścić KRS i tak dalej, i tak dalej, potrzebny jest jakiś niezależny organ. Niezależny. Bez względu na to, czy swoje sympatie kieruje ku tych, tamtych, czy robi znak krzyża, czy połyka co niedziela hostię, czy też na przykład korzysta z uciech życia jako hedonista. To wszystko jest nieważne. To ma być niezależny organ. Ja nawet Adamowi powiedziałem, że nie wiem, coś na wzór takiej Hagi, <laughs> jakiegoś trybunału nadrzędnego. Tylko to nie jest takie proste. Na pewno nie w polskich warunkach. Polski, która jest spolaryzowana, przecięta, pęknięta na pół. Tego się zrobić nie da. No i co ciekawe, minął tam tydzień z okładem od tej naszej dyskusji i oto mamy komunikat Komisji Weneckiej, prawda, która potwierdza to, mówi dokładnie to samo. Wskazując na to, że takiej instytucji w Polsce nie ma i że ten proces weryfikacji to stoi pod olbrzymim znakiem zapytania, no bo trzeba naprawdę doskonale się do tego przygotować, żeby nie było jakichkolwiek wątpliwości, że stracił pracę ten, kto na pewno powinien ją stracić, kto się sprzeniewierzył jako żywo temu zawodowi, a ci, którzy byli, trwali nawet przez te 8 lat, zachowali się przyzwoicie, zachowali człowieczeństwo, dalej w tym zawodzie być powinni i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest kwestią do rozwiązania, tylko właśnie, no, żaden wszechmogący tego za nas nie załatwi. To my musimy wznieść się ponad jakimiś podziałami i zdobyć na jakiś dobry, idealny pomysł, jakiś taki, który sprawi, że te sprawy nabiorą przyspieszenia, bo widzimy, państwo głosując, piszą pod naszymi filmami. No i tam jest totalna tragedia bardzo często, że nie tego się państwo spodziewali, że oczekiwali państwo, że czyszczenie tych struktur państwa będzie przebiegało dużo szybciej, sprawniej, a przede wszystkim skuteczniej. No nie, na razie nie, więc do państwa teraz apel, bo kiedyś rozmawialiśmy o tym, że państwo za dużo czasu tracą na to, żeby się kopać z końmi, tak? No, dyskutują państwo z gołębiem o szachach, tak? Tak to można zobrazować w takiej dyskusji pomiędzy teoretycznym wyborcą Platformy, czy też Trzeciej Drogi lub Lewicy, a wyborcami PiSu, Konfederacji i tym podobnych. No nie ma sensu, tak? Więc skupmy się na tym, drodzy Państwo, żeby w swoim otoczeniu rozmawiać z ludźmi, którzy po prostu reflektują, tak? Którzy myślą, a którzy Dotychczas odpowiadali, mnie to i tak nie dotyczy, w mojej sytuacji to i tak nic nie zmieni, to nie ma sensu, to wszystko są tacy sami złodzieje, albo tacy sami oszuści, jedni kradną mniej, drudzy więcej, ja muszę się skupić na sobie, swojej rodzinie, na kredycie hipotecznym, na paru innych rzeczach. Nie, to my, jako zdroworozsądkowa, cywilizowana, racjonalnie myśląca część społeczeństwa powinniśmy zostać takimi agentami wpływu. W dobrym tego słowa znaczeniu oczywiście, czyli pokazywać to, że zobacz, gdybyś poszedł na wybory, to teraz byś nie narzekał. Gdybyś poszedł na wybory i oddał swój głos, to teraz nie byłoby tego, tamtego i owamtego. To jest jedyne, co możemy robić i zrobić. Taka praca u podstaw przez najbliższe jeszcze 3 lata. Wiem, że to ciężkie, ale mam nadzieję, że kolejne lata, kolejne rocznice to będą już sytuacje, kiedy rząd będzie nam dawał bezpośrednie argumenty do ręki. Tak jak teraz dał bezpośrednie argumenty do ręki, gdzie no, w poszczególnych resortach z tych 100 obietnic może nie wyniknęło najwięcej, mówiłem to też Państwu, ale i tak jest się czym pochwalić, ponieważ jeżeli chodzi o takie rozwiązania prospołeczne, proludzkie, prosocjalne, no to przecież mamy bardzo ważne, prawie 1900 złotowe, nie dla wszystkich, ale jednak wsparcie dla rodziców, którzy po tym, jak przywitali potomka na świecie, chcieliby kontynuować karierę zawodową, ale nie mogą, bo na przykład no, nie stać ich na to, żeby dzieci posyłać do żłobka lub wynajmować dla nich opiekunkę. Te pieniądze już są. Jest renta wdowia, jest zmieniona definicja gwałtu. Trochę tych rzeczy jednak udało się rozwiązać, wdrożyć, zmienić. Mnie osobiście cieszy to bardzo, ponieważ jako socjaldemokrata jestem właśnie za tego typu rozwiązaniami, tak? Czyli proludzkimi, tam gdzie ważna jest jednostka, człowiek, a nie jakieś bliżej nieokreślone tłumy. Nie ma zgody co do kilku kluczowych w tej chwili rzeczy. No i nagle okazuje się, że siedzieli, siedzieli, obradowali, podpisywali dokumenty programowe, koalicyjne, a okazało się teraz, że jak ktoś chce coś załatwić, no to ty, ale pokaż mi, gdzie to jest napisane w umowie koalicyjnej. No nie ma, no to ja wyjdę jako Petru, I walnę jak łysy głową, grzywą, przepraszam, o parapet, pierdzielnę coś sobie o składce zdrowotnej, bez użycia kalkulatora, ołówka, kartki papieru, po prostu bez zastanowienia po to, żeby tych ultraliberalnych gospodarczo sobie zaskarbić, jak to Petru. No on już sobie zaskarbiał, pamiętają Państwo zwolenników święta, tak? Sześciu króli, takie nowe święto odkrył w Polsce. Nieważne. Jeden tak, drugi z tej samej trzeciej drogi powie wręcz co innego, bo chodzi w gumiakach i głosuje na PSL, etc., etc. Nawet wewnątrz jednego klubu nie ma zgody, a co dopiero zgoda wobec koalicji. Jak wiadomo, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Na razie nie uciera się nic złego. Skoro nie dzieje się nic dobrego, to cieszmy się z tego, że przynajmniej nic dramatycznego z tego nie wychodzi. A to, co powiedział na koniec, raz jeszcze wrócę do tego tweeta Donalda Tuska, cierpliwości, ok? Czyli jak Państwo oglądają mnie tu od paru tygodni regularnie, czy to właśnie w takiej formie, czy podczas naszych spotkań na żywo, podczas otwartej anteny, to Państwo się często na mnie złoszczą za te słowa o cierpliwości, bo Państwo bez przerwy, no ale ileż można tej cierpliwości? Ja wierzę, że Państwo do ściany nie doszli. Rok. Rok na rozpęd, tak? Buksowanie kół, łapanie przyczepności, powolne rozpędzanie, ale po to, żeby potem utrzymać dynamikę, wierzmy w to. To jest z jednej strony, z drugiej nie patrzmy na tamtych. Ich mentalnie się już nie zmieni. Jak ktoś jest kołtunem, kołtunem pozostanie. Zadbajmy o tych, z których może być pożytek na przyszłość. Czyli z tych wszystkich, z tej największej partii w Polsce. Bo to jest największa partia w Polsce. Partia ludzi niechodzących na głosowanie. A wszystko, zapewniam, przypomną Państwo sobie moje słowa, będzie wtedy dobrze.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.